K, Devero, Deluxe, Ross, Konrad, Wizok i ktoś tam jeszcze. Nad botem jestem, spadłem na niego. Op, a nie, to jest gracz. Spadłem na gracza, ale jaja. Ty kurde, zminimalizowałem i mi się nagrało. Czekaj, frapsa muszę całkowicie wyłączyć. Kurde, jak się grafika zepsuła teraz w grze. Jak frapsa tylko... Ło! Ale zasuwa przez teksturę. Bot. Wiesz, jak przez teksturę zasuwał? Ale ohydna grafika. Ło, weź sobie jakoś tak nad trafika nadjedź. Nad tego, nad bota. Czemu nie masz? No właśnie. Głupio, że przez to nie działa. Ale zawsze sobie możesz... A co to jest? To jakiś intark...